Cześć! Dzisiaj zastanowimy się, czy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, a nawet w dwa tysiące dwudziestym, bo ten się zbliża wielkimi krokami, warto nadal kupić konsolę Nintendo dwa D S. I tak naprawdę to pytanie nie wzięło się znikąd, ponieważ planowałem kupno konsoli Nintendo Switch Lite, ale kiedy zobaczyłem, jak to wygląda, ile kosztuje, to zrezygnowałem. Mam już zwykłego Switcha, który działa naprawdę nieźle. Tam mam te odpinane Joy-Cony, mogę pracować w trybie mobilnym i desktopowym pracować, w sensie grać. A kiedy mamy takiego Switcha Lite, który wcale nie jest dużo tańszy, no to tak otrzymujemy tylko konsolę mobilną, która ma te Joy-Cony przyczepione i te Joy-Cony, co najgorsze, mogą się psuć. Kiedy popsują się w zwykłym Switchu, wysyłam je do serwisu. Kiedy zepsują się w Switchu Lite, muszę wysłać całą konsolę, a uwierzcie mi, że procedura gwarancyjna trwa naprawdę długo. Chciałem uniknąć tego wszystkiego i uznałem, że jeżeli będę chciał kupić drugiego Switcha, to po prostu wezmę drugiego Switcha, a Switcha Lite sobie daruję. Ale z drugiej strony chciałem kupić sobie jakąś konsolę i nie wiedziałem jaką. I uznałem, że świetnym wyborem będzie właśnie Nintendo dwa D S w wersji X L. Kiedy kręcimy ten materiał, konsolka taka kosztuje niecałe sześćset złotych. Z jednej strony mało, no bo za Switcha płacimy tysiąc dwieście, za Switcha Lite płacimy tysiąc złotych. Z drugiej strony te sześćset złotych to jest dużo, bo mamy tutaj do czynienia z systemem wiekowym. Kiedy oglądacie ten materiał, zapewne jest dwa tysiące dziewiętnasty albo dwa tysiące dwudziesty rok, a ja mówię o konsoli, która wyszła w dwa tysiące jedenastym roku. Mówię tutaj o Nintendo trzy D S, a to jest po prostu jej ostatnia, najnowsza wersja i coś mi mówi, że kolejnej wersji tego gadżetu już nie uświadczymy.
A jeżeli zastanawiacie się, gdzie kupić konsolę Nintendo dwa D S, no to możecie ją kupić tak jak ja na Allegro. Jeżeli chcecie ją kupić z tej samej aukcji co ja, to zapraszam do linków, które znajdują się w opisie tego filmu.
Tutaj część osób niezaznajomionych z rynkiem gier może nie rozumieć, ale jak to dwa D S jest ostatnią wersją trzy D S a? Nie uwierzycie, naprawdę słyszałem takie pytania. No tak, no bo wyszedł trzy D S w dwa tysiące jedenastym roku i tam Nintendo mówił, że mamy efekt trzy D i jest super. Tylko z tego efektu trzy D nikt nie korzystał, więc później pojawił się taniutki Nintendo dwa D S, który, y, nie miał efektu trzy D i nie dało się go tak zamknąć. A później pojawił się właśnie w dwa tysiące siedemnastym roku ten Nintendo dwa D S X L, gdzie efektu trzy D niepotrzebnego też nie mamy, ale można już to zamknąć. I poza tym ta konsola bazuje na New Nintendo trzy D S X L. Mamy tutaj też znacznie większe ekrany niż w innych poprzednich konsolach i mamy praktycznie tę samą obudowę. Generalnie, y, to prezentuje się naprawdę fajnie. Nie podoba mi się tylko kolorystyka, bo te białe, pomarańczowe, do tego mamy jeszcze wersję miętową, mamy jakąś wersję z Pikachu. Te wszystkie konsole wyglądają jak zabawki dla małych dzieci, no może dlatego, że nimi są.
Jeżeli z kolei chodzi o jakość wykonania, no ta mogłaby być lepsza, bo tutaj te rzeczy się majtają. Te przyciski też no, nie chodzą tak dobrze, jak powinny być. To generalnie naprawdę się wydaje chińska zabawka, ale moim zdaniem mimo to warto kupić tę konsolę. Pomyślicie, że pewnie ze względu na podzespoły. No właśnie nie, no bo jak powiedziałem, to jest kolejna wersja systemu wydanego w dwa tysiące jedenastym roku. Trochę lepsza, trochę usprawniona, ale nadal to jest taki dziadek na liftingu. Więc musicie liczyć się z tym, że tutaj gry będą wyglądać naprawdę strasznie. One będą wyglądać źle, yy, bo konsola na więcej nie pozwala. Rozdzielczość jest niska, tekstury szarpią. Całość wygląda naprawdę tragicznie, jeżeli to porównacie nawet do Switcha albo do najnowszych gier z komórki. I tutaj możecie zastanawiać się, że no dobra, no to po co to kupować? No właśnie warto kupić tę konsolę nie ze względu na grafikę, nie ze względu na możliwości audio albo inne cudowne rzeczy, tylko przez to, jak świetny system to jest i jakie gry na to wyszły. Bo na Nintendo dwa D S X L, na tym nowym, będą działać gry z D S a wydanego w dwa tysiące czwartym roku. Będą działać gry z trzy D S a. Tu naprawdę mamy do czynienia z biblioteką gier, które wychodziły przez piętnaście lat. I tak naprawdę głównie przez to zdecydowałem się na kupno tej konsoli, bo te wszystkie części Pokemonów, Mario, Zeldy, Kirby, te gry nie są dostępne na innych systemach, są dostępne tylko u Nintendo. Nie można w nie nawet grać na Switchu, bo on nie ma dwóch ekranów, więc no po prostu Nintendo tak to sobie wymyśliło. Więc jeżeli będziemy chcieli grać w te klasyki, no to będziemy musieli mieć właśnie Nintendo D S a albo trzy D S a, albo właśnie takiego najnowszego dwa D S a X L. piętnastoletnia biblioteka gier to jest coś, z czym nie da się dyskutować, zwłaszcza że mamy tutaj do czynienia z grami jakościowymi. Sam zamierzam na tym przejść kilka części Pokemonów, kilka części Zeldy i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Poza tym to jest konsola, która wystarcza na całkiem długi czas grania, bo kiedy weźmiecie sobie takiego Nintendo Switcha, to on będzie Wam działał trzy cztery godziny, nowsza wersja trochę dłużej. A tutaj to będzie działać sześć siedem godzin, więc moim zdaniem to jest znacznie bardziej sensowny handheld, zwłaszcza na dłuższe podróże, na przykład samolotem. No i dodatkowo, jeżeli kupicie odpowiedni kabel, to będziecie mogli naładować tą konsolę z prawie każdego powerbanka, podczas kiedy Nintendo Switch wymaga specjalnego powerbanka z U S B C Power Delivery. Ja mam taki powerbank, zapłaciłem za niego prawie trzysta złotych, więc bardzo dużo. A to naładujecie praktycznie ze wszystkiego. Kolejną bardzo ważną cechą tej konsolki są jej gabaryty, bo ona jest bardzo mała. Jest na tyle mała, że bez problemu wrzucimy ją nawet do większej kieszeni, nie mówiąc już o torebce czy plecaku. A jeżeli chodzi o Nintendo Switch, no to nie jest już tak różowo i trzeba ją wrzucać albo do plecaka, albo mieć jakąś dedykowaną torbę, albo coś. Ta różnica jest naprawdę spora i dlatego no, ten Nintendo Switch dla mnie jest bardziej konsolą stacjonarną albo taką Mobilną, na której i tak gram w domu, jak telewizor jest zajęty. A tutaj mamy do czynienia ze sprzętem stricte mobilnym, który chętniej zabieram w podróże, który chętniej zabieram do samolotu, na którym mimo tego upływu czasu, mimo tej słabej grafiki, po prostu gra mi się bardzo miło. I to w sumie wszystko, co miałem do powiedzenia na temat tej konsoli, ale mimo to krótko podsumujmy. Moim zdaniem tego dwa D S A X L jak najbardziej warto kupić w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku, a nawet później, jeżeli będzie dostępny, bo to wcale nie jest powiedziane. To najprawdopodobniej jest ostatnia wersja konsol dwa D S oraz trzy D S, która jest dostępna na rynku. To jest konsola, która obsługuje gry z ostatnich piętnastu lat. I co ważne, to nie są jakieś tam gry. To są gry Nintendo, to jest Zelda, to jest Kirby, to są Pokémony, to są naprawdę kultowe tytuły, to są serie dopracowane, to są... Ah, te gry są świetne, te gry są naprawdę genialne i ja wiem, że to może się wydawać bezsensowne, że o, to jest przecież konsola dla dzieci, to nie ma sensu, ale te gry naprawdę mają w sobie magię i warto się z nimi zapoznać. Ja sam przez długi czas hejtowałem Nintendo, że
Co, w jakieś Mario będziesz grał?
ha, cztery lata masz czy coś, a teraz sam się na Switchu zagrywam w Super Mario Odyssey. Więc y, tak, warto spróbować Nintendo po to, żeby pokochać Nintendo i y, świetną drogą do rozpoczęcia tej zabawy jest właśnie dwa D S X L. No i na koniec oczywiście wspomnę o tym, że swoją konsolę kupiłem na Allegro, więc jeżeli chcecie kupić ją z tej samej aukcji co ja, no to zapraszam do linku znajdującego się pod tym filmem, tam właśnie będziecie mogli ją nabyć. A ja póki co wracam do grania w Pokémony. Ultra Sun sam się nie przejdzie. A poza tym widzimy się niebawem. Łapka w górę, łapka w dół, komentarz, subskrypcja. No i cześć. Ja wracam do grania.